Cześć, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj, czyli dwudziestego siódmego listopada, obchodzę swoje urodziny i w tym roku są to już trzydzieste urodziny, dlatego zapraszam Was na film pod tytułem trzydzieści faktów o mnie. Jak się można domyślić, mój rocznik to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, czyli fajny rocznik, bo łatwo można policzyć, ile mam lat. Nazywam się Basia Kozioł i z tym się wiąże kolejny fakt, czyli taki, że w dzieciństwie nie lubiłam swojego nazwiska bardzo, ponieważ dzieciaki były okrutne i bardzo często wyśmiewały się z nazwiska i przezywały mnie koziołkiem matołkiem. I mam lekki uraz do dziś, więc najchętniej bym to nazwisko zmieniła. Kolejny fakt dotyczy też mojego imienia, ponieważ też go nie lubiłam, kiedy byłam młodsza. Z czasem oczywiście je zaakceptowałam. Jako ciekawostkę powiem Wam, że dowiedziałam się, że moja mama chciała, abym miała na imię Blanka. Natomiast po namowach rodziny zostałam Basią. Urodziłam się w Wyrzysku, a więc pochodzę z Wielkopolski. Mam sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów wzrostu, więc nie jestem ani niska, ani wysoka. Mój wzrost jest taki ok. Mam trójkę rodzeństwa, dwóch braci i siostrę. Jeden brat jest starszy ode mnie o rok, drugi brat jest młodszy o dwa lata, a siostra pojawiła się znacznie później, więc byłam przez dłuższy czas tym środkowym dzieckiem. E, I siostra jest młodsza o lat jedenaście. Można powiedzieć, że pochodzę z takiej trochę rozbitej rodziny, ponieważ moi rodzice rozwiedli się, kiedy byłam mała, także mam za sobą dość dużo takich ciężkich przeżyć i trudnych doświadczeń. No, naprawdę dużo się <laughs> działo, ale nie narzekam obecnie, nie wracam do tego, bo to już minęło i obecnie mam wpływ na swoje życie, także robię wszystko, żeby było lepiej po prostu. Nawiązując do tego, co działo się w moim dzieciństwie, no to często się przeprowadzałam i miałam tak, że w jednym roku byłam w trzech różnych szkołach. Jako dzieciak i nastolatka byłam bardzo nieśmiała, tak na maksa nieśmiała, wręcz wydaje mi się, że było to dosyć chorobliwe. E, miałam straszne kompleksy, ale taka informacja dla osób młodych, e, to naprawdę przechodzi z wiekiem i pewność siebie też nabiera się z wiekiem, dlatego jeżeli też tacy jesteście albo takie, bo to często dotyka dziewczyny, to nie przejmujcie się, wyrośniecie z tego. Co do kompleksów, e, moje dwa największe kompleksy to są plecy i moje zęby. Ale są też rzeczy, które w sobie lubię, tak z wyglądu. E, I są to oczy, włosy i moje nogi. Kolejny fakt jest taki, że ja jestem swoim największym krytykiem. Jestem też osobą bardzo wrażliwą. Jestem też bardzo, bardzo miła dla wszystkich, staram się zawsze nikogo nie urazić. No i czasami bywało tak, że przez to ja trochę na tym cierpiałam, ale nauczyłam się jakoś tak y, z tym pracować i są pewne granice już teraz. Jak ktoś je przekroczy, to potrafię o tym powiedzieć. Nie lubię trzymać focha w naszym związku, bo to najczęściej fochy się odbywają w związku. Nie ma czegoś takiego jak ciche dni, a przynajmniej staram się, żeby nie było, bo nie cierpię tej atmosfery. Ja muszę zawsze przegadać wszystko. I często jest tak, że jak się pokłócimy, to najpierw jest taki wybuch, <laughs> później yy, trzeba troszeczkę, wiecie, ochłonąć i wtedy wracamy do tematu, rozmawiamy i jest okej. I nie ma czegoś takiego, że się fochamy jakoś długo na siebie, bo ja tego nie znoszę, nie cierpię tej atmosfery, po prostu nie mogę jej znieść. Także ja muszę zawsze dojść do porozumienia, czyli jestem osobą ugodową. Jestem psiarą, jak pewnie wiecie, jeśli mnie oglądacie, i mam dwa psy, są to charciki włoskie. I powiem Wam, że marzy mi się kolejny, ale powstrzymuję się przed tym. Rok dwa tysiące dwudziesty jest szalonym rokiem, dziwnym rokiem, wiadomo przez co, ale dla mnie też był e, ciekawy pod tym względem, że e, brałam udział w filmie Smarzowskiego Wesele dwa. E, chyba film będzie w przyszłym roku. E, I byłam w scenach retrospektywnych, także możecie mnie wypatrywać. Oczywiście byłam statystką, nie dostałam jakiejś wielkiej roli, chociaż jedną malutką taką mikrorulkę e, otrzymałam i jestem bardzo ciekawa, czy, czy będzie mnie gdzieś tam widać. No i drugą rzeczą e, taką powiedzmy ciekawą jest to, że w tym roku wreszcie zapisałam się na prawo jazdy. E, odkładałam to dosłownie w latach, ale gdzieś tam cały czas to za mną chodziło i stwierdziłam, że jak już moja siostra się zapisała, która przypominam jest ode mnie młodsza o jedenaście lat, to doszłam do wniosku, że no chyba by wypadało też. Także em, aktualnie jestem po kursie I czeka mnie egzamin. Jestem e, Woodstockowiczką, albo może byłam, bo już nie jeżdżę na Woodstock, e, ale byłam na Woodstocku pięć razy. E, bardzo miło wspominam, to był szalony czas, e, ale pewnego roku nie pojechałam i tak już zostało, że już niestety nie jeżdżę, natomiast fajnie wspominam ten czas. W związku z Woodstockiem możecie się domyślić, że słuchałam trochę takiej cięższej muzyki i do teraz lubię sobie posłuchać takich cięższych klimatów. E, oczywiście nie tylko, ponieważ teraz już tak trochę złagodniałam, ale tak, nadal lubię sobie włączyć jakiś tam, wiecie, ciężki kawałek. Ech, mała zmiana kadru nastąpiła, ponieważ miałam trochę problemów przy nagrywaniu. E, I nagrywam zupełnie innego dnia. E, zrobiłam podobny makijaż i tak dalej, ale i tak byście zauważyli, kto jest bardziej spostrzegawczy, ponieważ włosy mam zupełnie inaczej ułożone dzisiaj. Ale to nieważne. Chciałabym mimo wszystko skończyć ten film, bo już miałam takie myśli, że może sobie odpuszczę i go w ogóle na kanał nie wrzucę i nawet byście nie wiedzieli, że miałam taki pomysł. Ale jednak postanowiłam dokończyć <laughs> dzisiaj, także będzie tak dwuczęściowo i w innej scenerii. Mam nadzieję, że nie będzie Wam to w żaden sposób przeszkadzało. Także kolejnym faktem o mnie jest to, że e, jeśli chodzi o filmy, to bardzo lubię dramaty i filmy i seriale kryminalne, e, czyli takie nieco cięższe. Nie przepadam za horrorami, ale tak dla kontrastu czasami lubię tak dla odmurzenia, jak ja tu mówię, e, obejrzeć coś takiego bardzo lekkiego i są to zazwyczaj komedie romantyczne e, różnego rodzaju, tylko też nie mogą być aż zanadto głupie, bo często nie jestem w stanie znieść <laughs> tego wtedy, ale takie lekkie filmy komediowe jak najbardziej. Jestem osobą bardzo sentymentalną. Jeśli mnie oglądacie, to o tym pewnie też już wiecie, ale podam ten fakt. I bardzo lubię klimat i styl retro, ale bardziej chyba jako inspirację niż, um, niż takie konkretnie otaczanie się starymi rzeczami. E, lubię modę tamtych lat. Lubię się ubierać e, czasami, przemycić coś takiego bardzo retro do swoich stylizacji. Jestem taką osobą, która wszystko lubi robić sama. E, lubię, lubię wszelkiego rodzaju robótki ręczne, D I Y i tak dalej. Często mam tak, że jak wchodzę do sklepu i na przykład oglądam ciuchy, To już w głowie myślę, ile kosztowałby mnie materiał i czy opłaca mi się właśnie uszyć to samemu, czy jednak lepiej kupić. Powiem Wam, że nie zawsze opłaca się robić samemu jednak, chociaż ja mam zawsze tak, że patrzę na daną rzecz i mówię, nie jestem w stanie to zrobić sama. Po czym tego nie robię, bo jakbym miała te wszystkie materiały pokupować, które chcę, to po pierwsze straciłabym dużo pieniędzy, po drugie traciłabym dużo czasu, także no nie zawsze się opłaca robić samemu, chyba że dla frajdy, bo to jednak jest satysfakcja, jeżeli mamy rzecz zrobioną przez siebie. Kolejny fakt jest taki, że już w dość młodym wieku y, zaczęłam wykonywać portrety na zamówienie, y, czasami za czekoladę, czasami za jakieś y, drobne pieniądze. Y, I na pewno dużo ich rysowałam w gimnazjum, y, później też w liceum. Potem jeszcze przez jakiś czas tworzyłam portrety na zamówienie, malowane bądź rysowane ołówkiem. Niestety w pewnym momencie wypaliłam się jakby i kompletnie przestało już mi to wychodzić. I trochę szkoda, bo była to taka moja mocna strona. Można powiedzieć, że byłam w tym naprawdę dobra, ale niestety już nie bardzo to mi wychodzi. Trochę się przy tym zaczęłam męczyć i w końcu zrezygnowałam z przyjmowania tego typu zamówień. Jestem osobą, która nie przepada za grami komputerowymi. E, tylko nie zrozumcie mnie źle, nie mam nic do graczy, <laughs> do osób, które lubią sobie pograć. Po prostu ja osobiście, em, po prostu mnie to nie kręci. Nie, nie jest to rozrywka dobra dla mnie. Ja w tym czasie wolę na przykład zrobić paznokcie. W szkole byłam osobą kiepską z W F-u. E, nie lubiłam wysiłku fizycznego. Właściwie wydaje mi się, że troszkę winę ma tutaj nauczycielka moja pierwsza w życiu, czyli w podstawówce, oraz y, klasa mieszana, z którą mieliśmy zajęcia. Tak się zraziłam, że nie lubiłam W F-u już później przez długi czas. Źle mi się wysiłek fizyczny kojarzył, ale obecnie, y, no wiadomo, później to się zmieniło i y, teraz na przykład bardzo lubię jogę oraz chodzę na tańce. No i to jest właśnie kolejny fakt. Chodzę na belly dance oraz tribal fusion. To są takie tańce bardziej orientalne, można powiedzieć. Moją ulubioną potrawą jest potrawka, czyli takie danie z sosem słodko-cytrynowym. Może kojarzycie, bo przynajmniej u mnie w rodzinie to było popularne danie. Babcia robiła zawsze potrawkę na niedzielę.
Ale najlepszą potrawkę uważam, że robi moja mama. E, uwielbiam i dawno nie jadłam w sumie, więc z chęcią bym zjadła potrawkę. Mój ulubiony kolor obecnie to zielony, chociaż muszę Wam powiedzieć, że to się troszeczkę zmieniało. E, przez jakiś czas też w ogóle nie miałam swojego ulubionego koloru, po prostu lubię ich dużo, e, dużo różnych. Mam też taką przypadłość, że bardzo często nie mogę się wysłowić, uciekają mi słowa, e, tak całkowicie, że nie mogę ich znaleźć w głowie. Radzę sobie często w ten sposób, że e, próbuję je zastąpić innymi i wychodzą z tego czasami dziwne rzeczy. E, Na przykład takim moim ostatnim hitem jest, jak próbowałam wytłumaczyć, że oglądam serial o seryjnych mordercach i nie mogłam znaleźć słowa seryjny, więc powiedziałam, że oglądam serial o mordercach wielorazowych. I to już wszystkie fakty <laughs> o mnie. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was w jakikolwiek sposób ciekawy, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Możecie dać mi znać, co Was najbardziej zaskoczyło, a co już wiedzieliście albo uznaliście za oczywiste. E, możecie też napisać coś o sobie, możemy się trochę bliżej poznać. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie komentarz. Dziękuję Wam za uwagę. E, chciałabym Was zaprosić na vlogmasy, ponieważ planuję w tym roku. Nie wiem, ile tych filmów będzie, nie obiecuję, że będzie ich dużo, bo różnie z tym u mnie bywa, e, ale postaram się coś wrzucić. Także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, do klikania kciuków w górę oraz klikania dzwoneczka. I zapraszam Was też na moje social media, na Instagram na przykład, ponieważ chyba tam najbardziej jestem aktywna, chociaż ostatnio też z tym różnie bywa. Dziękuję jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.